Moi drodzy, sprawdzamy giereczkę, która się nazywa Graveyard... Yy, nie, czekaj. Ship Graveyard, czyli tam cmentarzysko tych, tych... No dobra, zobaczmy, o co tutaj chodzi w ogóle, bo ja nie mam pojęcia. Jesteś szybki? O, proszę bardzo. I do kina możecie iść na Fast and Furious. Ship Graveyard Simulator. Witamy w Ship Graveyard. Przygotowaliśmy dla ciebie demo z podstawowymi funkcjami. Możesz złomować dwa statki i eksplorować wioskę. Przedstawiony stan gry nie jest ukończony. Super, dobra. Czyli złomowanie, złomowanie samochodów, tak? Rynek, sklep z narzędziami i ulepszanie. Latarka, narzędzia. Dobra. Znajdź i zniszcz metalowy złom. <laughs> Jak to znaczy metalowy złom? Dup, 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 dup.
Cieszę się, że jesteście.
Włóż materiały tutaj. O, Didi! Cześć, Didi! Co u ciebie, Didi?
Didi Pączek jest szefem od trzydziestu jeden miesięcy.
How you doing, Didi? Didi, powiedz mi, kiedy my się zobaczymy, co? Nie wiem kiedy. Kiedyś. Hmm. Dobra, teraz tak. osiemdziesiąt metrów to... Jak będzie okazja... O, to... Czwarta fala, już niebawem. Sklep z narzędziami. A ciebie co tak opaliło? Rynek. Sprzedać olej mogę mu? Nie. Co muszę kupić? Sprzedaj materiały na rynku. Jakie materiały mam sprzedać na rynku? Tak i sprzedaj. Dobra. Kup piłę w sklepie z narzędziami. Gdzie jest sklep z narzędziami? Tu. Mam kupić piłę. Gościu, dawaj piłę. Brzeszczot. No sopy, Zigiblat tak zwany. Za mało pieniędzy? No to czekaj, no to, to ja muszę... Czekaj, to ja muszę złom jakiś. Kurde, gościu, dawaj. Dawaj, bo ja muszę miedź zebrać. Dawaj pieniądz. Miedź. Oj, byczku. Miedziana rura. Ktoś ostatnio sprzedawał miedź? Ile kosztuje kilogram albo aluminium? Bo to mnie najbardziej interesuje. Miedź i aluminium, ile kosztuje aktualnie?
New level. A, tu się to kupuje, te, te poziomy. Dobra, idziemy sprzedać. Sprzedajmy. Ej, a ja bym to nazwał symulator złomiarza, a nie tam, kurde. Symulator. Drzewko umiejętności wciśnij U. Aha. Zajebiście. Gra jest tak niedopracowana, że nie wyczaiła. Hmm. No, co mogę odcinać? Muszę odblokować umiejętność. No to jak teraz poziom wbić? Jeszcze wyższy. Sprzedawać to muszę? Kradnij druty. Gdzie? Ty, ale to nie idzie. Dobra, ja muszę jeszcze raz zrobić wyjście. Poczekajcie. Nie, no bo to jest... Samouczek mnie pokonał. Chodzi o to, że w złej kolejności zrobiłem i gra niestety jest... Yy... nie jest debiloodporna, więc jakby chciałem wyprzedzić to, co się stanie w grze, przez co gra po prostu nie wie, była w szoku. Gra była w szoku po prostu. A ja mogę jechać? Nie. Dobra, jadę. Ratchet i Clank.
trzysta dziewiętnaście złotych, moi drodzy, gra kosztuje w euro. Jeżeli wszystkie gry na PlayStation pięć będą tyle kosztować, to jest przewalona akcja, moi drodzy. Samochód zniknął. What the fuck? Co jest? Spider-Man kosztował trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Kup piłę w sklepie. A czemu oni... No właśnie, to jest problem tej gry, że gra nie jest przystosowana do tego, żeby po prostu zrobić jedno, nie wiem, żeby sprzedać i od razu mieć pieniądze. To trzeba iść tam. Ręcznego nie zaciągnąłem i do tyłu pojechał, mówisz? Kurde. Dobra. Idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Bierz tą piłę. Dobra. Kup nową umiejętność. Ale jaką? Dobra. Ulepsz sklep z narzędziami. Za pięćset dolarów. Co? To ja muszę nazbierać tyle złomu, żeby pięćset dolarów mieć? Pokażcie to. O, i to jest złom. Działa to czy nie? Na pewno bym taką piłą to zrobił.
Moi drodzy, to jest gra dla ludzi z pasją, wy się nie znacie. No bo pewnie łapę, parę w łapie mam, no. pięćset dolarów, żeby nazbierać te rzeczy? No nie, no ludzie, uspokójcie się. Drewniana skrzynia. A czekajcie, bo tam jest zadanie takie, że mam zebrać ulepsz sklep z narzędziami, znajdź drogę do magazynu, znajdź i rozbij silnik, iść do domu, koniec demo. Dobra, ja chcę zrobić do końca to demo, bo to jest coś pasjonującego. Czekajcie sekundę. Zjem sobie gumę. Gumę frit. Mówicie, że mam nie marudzić, tylko przygotowywać się do końca kariery. Koszenie trawników jest bardzo imponujące. Ruchanie na ekranie.
Chyba zebrać pieniędzy trochę. To jaka niesamowita rozrywka. Przecież to fajna gra. Hmm. Nie dało się kurze nic zrobić. Zostaw kurę? Nie. Dobra. Idziemy do sklepu. Sprzedamy. Bo mamy już trzysta dolarów. Bo musimy mieć pięćset. Dobra. Mamy nawet więcej. Ulepsz. A, jeszcze potrzebujemy dziesięć stali i pięć miedzi. Jezu! dziesięć stali i pięć miedzi. Dobra. A ja sprzedałem wszystko. To idziemy tam. Tu są jacyś złomiarze. Tak, jakiego mają fajnego. Dobra, trochę miedzi jest.
E, miedzi mamy. Nie, jeszcze jeden miedź. A stal gdzie jest? Coś stali nie mam. Miedzi coś podejrzanie dużo. Więcej stali potrzebujemy. O. Uwaga. Mamy. Dobra. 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 Zaraz będzie dziesięć. Stal. Stal nierdzewna. Aha, bo to jest zwykła stal. To to żeliwo trzeba wyrzucić. I benzynę. Dobra, czyli jeszcze potrzebujemy dwa razy stal. Zwykła. Tutaj. Stal zwykła. I jeszcze jeden kawałek stali zwykłej. Mhm. Trzeba by było zlikwidować jakąś, jakiś okręt. To jest żeliwo. No to tu. Dobra, już kończymy. Spokojnie, już idziemy, bo i to jest znajdź drogę do magazynu trzeba znaleźć. Teraz będzie wszystko pod kontrolą. Tak, dobra. Idziemy. Wracamy do sklepu. Wracamy do sklepiku. To jest sobota. Okej. I teraz tak. Tutaj u niego można zrobić ulepszenie sklepu i kupić sobie tutaj nowy level. Okej. I teraz patrzcie, co się stanie. Magicznym sposobem ciul dupnął sobie normalnie altanę. <clears throat> Znajdź drogę do magazynu. Czyli trzeba tam iść. Jak pan zarabia na, na życie? Złom zbieram, nie widzisz?
Jak w Red Dead Redemption, da! Oni ściągnęli od Red Deada. Okej. Idziemy. Trzeba do góry wejść. Jeszcze piętro wyżej. Można rozwalić? Fuel. Fuel. Dobra, ale tu? Gdzie jest ten magazyn? Zablokowane z drugiej strony. No to... Ale jak tam się przedostać? Może piłą? No. No zablokowane z drugiej strony, ale jak to? No i co? Coś, coś dupło, no ale... A, ściana. No nie mówcie, że ja muszę sobie szlifierkę kupić. No nie wierzę w to, no kurde, no nie wierzę. Po prostu nie wytrzymam, zaraz skoczę z tego. Ale zajebista gra, nie ma co. Powiedzcie, że jeszcze na szlifierkę muszę zarobić teraz pieniądze.
Pokaż to. czterysta dolarów. Kup. Dobra. Idę z tą szlifierą, Jezu. Idę z bożką. Mop, palnik. Wytrych miałem tam. Dobra, już olać ten wytrych. Patrz teraz. Bez szlifiery i młota to nie robota. Dobrze mówicie, dobrze mówicie. Sakra. Przekimaj się, bo ciemno. Nie no, damy radę już. Dobra. Dobra, znalazłem magazyn. Teraz znajdź i rozbij silnik. Gdzie? Który to? Tu na dole? To jeszcze niżej trzeba. A jak tam się schodzi? Jakoś... Jakoś niżej, ale... A jest.
No chyba se żartujecie, że trzeba jakieś wytrychy, no no nie, no, no. Dobra, nie ma sensu, nie, no to, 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 to jest kabaret, to jest kabaret. Kabaret z tą grą. Demo, a ci się... Tak, szkoda gadać. Dobra. Umiejętności. Dobra, dobra, poczekajcie. Ostatnia szansa, jeszcze z tym wytrychem, tak? Bo może, może, może akurat, może, nie, kto wie. Uwaga. Dawaj T B C. Nie, nie, nie. Pa. Uwaga. Który to wytrych? Jest wytrych, kup. Dobra, i kupimy stalowy młot. Kup. Dobra, i teraz tak. A gdzie jest wytrych? A gdzie wytrych? To nie ma go jako narzędzia, tylko jest on po prostu kupiony, posiadany, dobra. To idziemy. Biegniemy. A, mamy latarkę na F, okej. No pewnie, że musi. Patrz teraz, pa. Patera, pa, patera. O. Pa. Poruszaj myszą. Dobra. To jest ten silnik, tak?
Dobra, idź do domu, koniec demo. Nic tego bardziej nie pragnąłem, tylko iść do domu teraz. Mam nadzieję, że dostanę nagrodę jakąś. Skocz do wody. Stary nie, bo pewnie nie, nie przewidzieli tego, że ktoś może do wody skoczyć i się gra wykraszuje. Zakończ demo, moi drodzy. Dobra. <laughs> To było tak, kurde. A, a szkoda gadać. Szkoda gadać.